Wszystkie serca dla ciebie, Edi. Wszystkie serca dla ciebie. W górę serca! Edi, z okazji twoich urodzin, w imieniu wszystkich fanów tu obecnych i nie tylko, chcielibyśmy życzyć tobie wszystkiego, czego życzymy ci na co dzień. Miłości, zdrowia, twojego i twoich najbliższych, spełnienia, odwagi w tworzeniu, inspiracji, żebyś spotkała ludzi, którzy ciebie zainspirują, którzy nie będą się z tobą zgadzać, którzy nauczą ciebie patrzeć inaczej. Wszystkiego najlepszego.
To ja mam takie marzenie, żebyśmy byli bezpieczni. Boże! Wow. Proszę Państwa.
Kochani moi, pozwólcie, że coś powiem, chociaż nie wiem, czy znajdę słowa. Kto wycinał te serca? Tyle serc? Każdy w domu musiał wyciąć? Czy jak? Jak to się stało? Kto to zorganizował w ogóle? Jesteście Państwo niemożliwi. Wiecie, jak ja miałam widok przed chwilą? Myślałam, że umarłam. Kochani, no mówiłam, że jestem całuśna, nie mogę szampana. Proszę Państwa, próbuję zapamiętać sercem ten moment. <laughs> Niech ktoś, że kurde, zrobi zdjęcie! Niech mi ktoś tutaj tym sercom wszystkim. Marcinku, gdzie ty jesteś, cholera? Kto ma telefon? Niech mi ktoś pożyczy telefon. O, jest, dobra. Zróbcie proszę zdjęcie. Zrób, popatrz, popatrz. To jest mój Marcin. Chodź tutaj, zdjęcie zrobiłeś? Ja, ja tu zostaję. Ja nie wyjeżdżam z Lublina. Boże. Wow, to jest najpiękniejsze selfie na świecie! Dziękuję, kochani. No ja, ja nie mogę teraz tortu, bo później mam kreację, w którą się nie zmieszczę. Więc zjedzcie proszę za moje zdrowie. Co tu napisane jest? Happy birthday from fans with love. Nikt na świecie nie ma takich fanów jak ja. Nikt na świecie nie ma takiej publiczności jak ja. Chociaż się nie znamy, jesteśmy tak bliscy sobie, proszę Państwa. To jest naj... Ja w ogóle nie, ja nie, ja w ogóle nie wiem, co powiedzieć. Jak ja mam śpiewać dalej? Już się nie da śpiewać teraz. Koniec koncertu. Koniec. O Boże. Ach, koniec świata. Halleluja. Siadajcie Państwo.